Siemanko, ja jestem Hunter Gaming, a dzisiaj będzie odcinek, jak widzicie, z Clash Royale. <laughs> Z Clash Royale, przepraszam. I dzisiaj... Czekajcie. Oczywiście zapraszam tutaj do klanu, jak widzicie. Nazywa się PS4 Akademia. Aha. No i dobra. I będę dzisiaj z Kajtkiem.
Kajfunem. Siemka.
Będziemy grać 1v1. I pomyślałem, że w sumie można zrobić jakiś taki
1v1 albo triple draft.
właśnie triple drafta, ale 1v1. Zagramy kilka rundek i będziemy grać, oczywiście kto wygra. Ile będziemy grać rund? Z 6?
Możemy 6.
Dobra. Po prostu aż ktoś zdobędzie 4 winy. 4?
No, możemy.
Dobra, to czy żeby było 5. Dobra, do 5 winów i kto wygra, ten zdobywa co?
Żelki byle jakie.
To po prostu wygrywa żelki.
Albo lody.
Albo loda, dobra, tam po prostu jakiś słodycz. Sobie później osoba wybierze. Dobra, gramy 1v1 na triple drafcie. Domyślam się, co weźmiesz, ale okej. Łatwo. To. Kurczę, mogę jednak wziąć. O, dobra.
Miałem panikilowanko.
Mam tani deck, więc będzie łatwo.
Później dowiecie się, co to panikilowanko.
Aha. O Jezu, nie sądzę, że ty Wizarda tam dałeś. Nie, dobra. Ja nie wiem, czy takie perfekto, bo teraz ci wieża padnie. Aż tak myślałem, że weźmiemy witkę. Gdzie to dać? Chyba tu obronie.
Aj, za późno trochę. 300 HP straciłem. No chyba nie. X-Bow?
Czemu on nie atakuje?
Bo może go nie dać w zasięgu, lol.
Się nie dałam go właśnie.
Balonów nie, bo on nie bije w powietrzu, ale... Pani healerka, ta.
To jest pani Słowacka. Jedna z ulubionych postaci.
Dobra, leci. Dobra, łatwo, dwie wieże rozwalone. I lecimy, kurczę, teraz po trzecią.
Nagle łabuję dla
W sumie teraz myślę... W sumie zaraz będę miał 20 subów. Co jakby na 100 subskrypcji? Co by zrobić? Łatwo, 1-0. Co by zrobić może na subskrypcji? No, na 100 subskrypcji myślę, <laughs> żeby zrobić. Myślę, żeby zrobić... Albo wiecie co, może piszcie w komentarzach pomysły, to będzie dobry pomysł. Co by zrobić na... Co, że się tak załamał? Na 100 subskrypcji.
No właśnie.
Jezu, ale mam drogi dek.
Nie zwracajcie nam uwagi na to, co mówię.
Aha, okej.
Można?
Aha, okej. <laughs> Teraz mam taki średni.
Ja nie wiem.
Ale...
Tak średnio, no tak średnio chyba, no tak średnio. Idealnie.
No chyba nie. Muza. Jednożka. Nie, dobra, nieważne co ja mówię.
Jest.
Gram, jakbyś chciał wiedzieć.
Mówisz, ja... Nie załamujcie się z naszą ortografią, błagam.
<laughs> Co? Czemu ortografią?
Wymowę. Oh my god.
Easy z tym twoim dragonkiem.
<laughs> Gościu do rage.
Ja pierdzielę.
Obroniłeś mu obro. Look.
And this.
Ołóż. Easy.
Win. Twoje nietoperki giną. Tak jak moja wieża.
Mhm, dokładnie. Nie doleciało. No i tutaj lecimy dalej na kolejną wieżę. O kurczę, eliksiru nie mam. Nie, dobra. Po wieży, po wieży. No.
Przestań, Maja. Pewnie w niego wyjdziecie.
No, to żeś nieźle. Chyba nie. No dobrze.
Chyba tak.
A! Jest! Bycia. Tak myślałem. <laughs>
Yeah, boy.
Sam się bój. <laughs> Lecimy po ostatnim. Mam nadzieję, że mi się uda. Nie, mi się już nie uda. No, jeszcze Night Witchka sobie tam poszła na ten. Choćby na luzie bym to zaraz zrobił.
No nie, chyba ktoś dostanie żarki.
<laughs> 2-0. I teraz trzecia runda.
Trzecia i zarazem przegrana.
Czemu od razu mówisz, że przegrana? Ja, ale jestem głupi, dobra.
Nie wiem, jak jesteś głupi, ale okej.
<laughs> Gościu sam się w łeb walnął.
Co ja właśnie zrobiłem?
To samo przed chwilą siebie właśnie pytałem. Aha, dobra, znowu głupi błąd i to totalnie. Ale mam <laughs> pijany i ja mam tylko 4 takie normalne karty.
Ja pierdzielę, ja mam znowu pijany.
Ale będę mógł spamić gościu. Jak nie masz żadnego loga ani nic, no to sorry, ale giniesz. Mhm. Ciekawe, ciekawe, powiem ci.
Nara. O kurczę, czekaj, bo ja zapomniałem, że tą lawę mi tutaj dałeś. <laughs> Prosta twarz. <laughs> Nieważne, widzowie, o co chodzi.
Nie pytajcie.
<laughs> Lepiej nie.
Nie zrozumiecie.
<laughs> Gdybyś się wytłumaczyło, to by zrozumieli. No chyba nie, idź mi z tą banditą tu. Aj! Rage. Ciu, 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 ciu. Wal! Tego smoka na łeb. Dobra.
Jest.
Go. Easy. Lol.
Mhm. Zupełnie lol.
Okej, bardzo ciekawy odgłos wydajesz. <laughs>
Nie.
Tak.
Nope.
Nie!
Tak.
Nie! O kurczę. Co mówisz, że przegrana, jak na razie idzie ci ok?
Op. Op, ok.
Opok. Co ty mi tu tak atakujesz? Easy!
Co?
<laughs> Specjalnie <laughs> zawróciłem ci uwagę moją wieżą, jest!
Nie.
Ale ładna bitwa, a to ten... Tak żeś przeoczył, jest.
Tak serio?
Ale miałeś szansę to wygrać. Się tak zaatakowałeś, że to ładnie wykorzystałem. Dobrze ci tak. <laughs>
Właśnie źle mi tak.
3-0 S.
Essa.
Boy. Nie, nie wziąłem healerki, tylko... Dobra, nie. Aha.
No, bo...
Drugi błąd, dobra. No, taki deck bardziej do raszowania.
A.
Spamerski taki.
O, taki troszkę gorszy.
Troszkę gorszy. Nawet nie wiesz jaki. Ja mama już mówisz gorszy, weź.
Gorszawy, o.
Od?
Tego, co teraz mi rzuciłeś?
Ale gościu mnie zawalił. Rozwalił to. Frajer krakerkę. Kurczę, ile nawet grasz. Jak na 800 puch.
Jakie 800?
No bo w sumie masz 800, tylko jednego wina ci brakuje, więc można powiedzieć, że 800. Masz przerąbany gościu. <laughs> Elo? Ale że gościu w ogóle nie broni?
Ale że ja bronię.
Właśnie, kurczę, aż dziwno, kiedy to w ogóle bronisz?
Plus 1? A nie, minus 1.
Czej! Bo ty mi gościu zaraz zwierz rozwali.
Co? Nawet nie zauważyłem tego. Seriously. Pierdzielaj z tym.
Da, lepiej broń się przed princem. No! <laughs> Really nagi.
Lol.
Co za gościu, rakie?
Jezu, jak ty źle wykorzystałeś loga. Typie.
Bardzo dobrze.
Dobra, źle. Chyba ktoś wygrał.
<laughs> 4. <laughs> Co ty żeś zrobił? <laughs> Coś ty zrobił? Czemu żeś tak odskoczył? To widzowie, to tutaj się dzieje.
Wiesz co?
<laughs> Mi się w głowie nie mieści. Dosłownie po głowie.
Ja miałam w głowie?
<laughs>
A! Ale zrezbałem.
Totalny.
Na minusie.
Lawa. Cannon. Magic. I Frozen.
Co lepiej? Co jest lepsze?
Taki średni deck mam. <laughs>
Ej, co lepsze?
A kto to wcześniej niby zrobił?
Ty.
<laughs> Nie, wcześniej ty.
Ty, później ja, teraz ty.
Jeszcze raz ja, bo ja 3 razy teraz. <laughs> Ej, czaj! Tylko nie zauważyłem. Nie. Ta jeszcze healerka, chyba cię główka boli.
Właśnie nie boli.
O nie. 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 Nie.
Tak.
Ty wykorzystałeś bez sensu loga, a nie ja. Tak. Tak jest. Ty, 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 ty. Easy with you. <laughs>
Też zaraz może.
A ty zaraz drugą. Nope. Easy. <laughs> Trzeba było bronić. 5-0, ale spokojnie. Spokojnie, daję ci szansę. I nie gramy tego, tylko gramy.
Loga.
Jakiego loga? Logo to ty masz na twarzy napisane. <laughs> Żeby dać ci trochę więcej szans, tu będziemy grać eliksir razy 7.
Halo. No nie, to gorzej, ja już dałem ci.
Zwykłego. <laughs> Gdzie ty mi to... <laughs> Ała, czekajcie, bo to tutaj się odwala to. No, emocje już opanowane. I zagram wszystkimi 5 dekami moimi tutaj.
Muszę się przeżegnać.
To jest 1v1? Co ty żeś dał?
Że ty...
Co żeś dał za tryb?
Taki. Pierwszy lepszy.
Aha, o smokach dałeś.
Mhm.
Łaha, łaha.
Ty za dobrze grasz jak na swój poziom pucharków.
Uwierz mi, że nie. Łatwo jest.
Dawaj mi smoka. Gościu. Głupi, mały. Dawaj mi smoka. Dawaj smoka. Jest. Moje. O, ale tam cię pięć świń atakuje. Ale perfekt. Aż te nie mogły. Aż. Ta minionki, lol. Aż gobliny nie wyszedły z beczki. <laughs> Jaka kucho. O, Inferno masz gościu troszeczkę słabo. I po wieży. I po drugiej wieży. Lol, ale że ja dwie wieże na raz rozwaliłem gościowi? <laughs> Goście co dwa lata. <laughs> Jaki rage. <laughs>
O, masażyk.
Masażyk. Czekajcie, bo znowu się <laughs> zrobiła gorąca atmosfera. Zapraszasz czy nie?
A słyszyłaś?
Gram dekiem jakby co kolegi, który nie ma kanału, więc do niego nie zapraszam.
Spooky Skeletons. Spooky Skeletons.
Kurczę. Co to był za fireball?
Gamingowy.
<laughs> Ty, ale ładnie pyknął gość. <laughs> Jak czy japę. Hihihi.
Przepraszam, głupawka.
Ciąg dalszy głupawki. <laughs>
Co?
Ciąg dalszy głupawki miałeś przed chwilą. Nie. Źle wypuściłem. Kurczę.
No i tu wierzę.
No i przed wieżą.
Pytania, swoją piżamę.
Jezu, mama się na mnie. Nie fajnie.
Nagrało?
Ta. Aru Mayday! <laughs> Co to był za odgłos? Jest. Może lepiej za... No i na ostatnie będzie razy 7 eliksir. I myślę, że sobie zmienię deczek, ale to na taki bardzo, bardzo fajny,
Błagam, weź szkielety.
który się będzie składał z <laughs> takich oto pięknych
Postaci szybko.
kart. Dobra. Przestań kopać, kopniaku, kopiący kopa. <laughs> Co?
Co?
<laughs> Nie wiem. Tribal Rarity. A ja mam, dobra. Czekajcie, bo ja nie... Aha, dobra. Szukałem tego. No. Dobra. Już po tobie. Będę tak ci buszował. Lol.
Jeszcze nie udaje.
Coś mówiłeś?
O,
Gość samymi princeskami cię zaraz pokonam.
Z samymi szkieletami, z beczką goblinów i princeską dziobkonem. Trzema kartami, kumasz gościu? Trzema kartami.
I jeszcze klonem.
I co, chcesz dogrywki na tym trybie?
Nie, podziękuję.
No to na kolejny odcinek chyba myślę, że nagram. Teraz się zastanawiam, czy nagrać odcinek teraz z widzami, czy jednak po tym filmie drugim, o którym myślę, czyli
Live'a, live'a, live'a. Na 20.
o którym myślę na przykład, że myślę, że Cooking Fever by było jeszcze spoką opcją, ale możecie oczywiście proponować w komentarzach, jaką grę mam kolejną nagrać. Siema, trzymajcie się do kolejnego odcinka. Jeśli podobał wam się odcinek, łapka w górę i subskrypcja.
Na moim kanale Kajfun Ty niedługo odbędzie się live z gier. Możliwe Minecrafta, może z Fortnite'a, z CS-a i z Robloxa może. Będziecie mogli też proponować jakieś gry. Może zagram coś z widzami. Na kanale Kajfun Ty. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. Napiszcie komentarz. Będziemy serduszkować pod tytułem
Co mają?
Hunter wygrał.
<laughs> Nie, piszcie po prostu w komentarzach Clash Royale, a przypniemy wam serduszko już.
Wam serducho.
No to.